Chciałbyś mieć dom, który u innych wzbudzi podziw, mieszkać pięknie i komfortowo. W Studio czterdzieści siedem mamy dla Ciebie płytki na ściany i podłogi, które dopełnią luksusu, jaki osiągnąłeś. Mamy dla Ciebie płytki porcelanowe od amerykańskich i europejskich producentów z Włoch, Hiszpanii i Portugalii. Do łazienek, kuchni i salonów. Wszędzie tam, gdzie piękno, wygoda i jakość są dla Ciebie ważne. Współpracują z nami wyborni architekci. Na wiele produktów u nas otrzymujesz dożywotnią gwarancję. Zawsze mamy najnowsze kolekcje przygotowane przez uznanych projektantów. Na życzenie zainstalujemy zakupione płytki w Twoim domu, a przy zakupie otrzymujesz specjalną zniżkę. Lokalna dostawa jest zawsze darmowa. A ceny? Sprawdź sam. Piękny i trwały produkt nie musi nadwyrężać Twojego budżetu. Zadzwoń do Studio czterdzieści siedem albo odwiedź nas w internecie. Studio czterdzieści siedem. Pięknie, komfortowo.